Halo, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na materiał, w którym porozmawiamy na temat pozwu, który Sony otrzymało za zawyżanie cen gier w PlayStation Store. Poruszymy temat problemów finansowych Ubisoftu oraz porozmawiamy na temat najnowszej aktualizacji do Stalkera, która obejmuje łącznie 1700 poprawek i ulepszeń. Także jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarze w ramach sugestii są mile widziane, życzę miłego oglądania. Holenderska fundacja, poprawcie mnie teraz, jeżeli źle wymówię, Massachusetts and Consument złożyła pozew przeciwko firmie Sony, oskarżając ją o stosowanie praktyk prowadzących do sztucznego zawyżania cen gier w PlayStation Store. Sprawa dotyczy ograniczeń nałożonych przez Sony na sprzedaż cyfrowych wersji gier. W przeciwieństwie do konkurencyjnych platform takich jak Nintendo Switch czy Xbox, gdzie można nabywać kody aktywacyjne w różnych sklepach, gry na PlayStation w wersji cyfrowej są dostępne wyłącznie w PlayStation Store. Generalnie do 2019 roku istniała możliwość zakupu kodów od zewnętrznych sprzedawców, jednak Sony wycofało tę opcję, pozostawiając graczy bez alternatywy. Zdaniem prawników taki monopol na sprzedaż cyfrowych gier pozwala Sony na znaczące podnoszenie cen. Według analizy przeprowadzonej przez fundację, ceny gier w PlayStation Store są średnio o 47% wyższe niż ich fizyczne odpowiedniki w tradycyjnych sklepach. To tylko i wyłącznie pokazuje, jak bardzo gracze mogą tracić na polityce cenowej japońskiego giganta. Fundacja zachęca holenderskich graczy do przyłączenia się do pozwu, podkreślając, że nie jest to jedyny przypadek, w którym Sony musi się bronić przed podobnymi zarzutami, bo podobne sprawy toczą się również w Wielkiej Brytanii oraz Portugalii. I generalnie teraz niektórzy bronią Sony, argumentując, że firma ma prawo kontrolować swoją platformę, ustalać ceny według własnych zasad, jednak patrząc na pozwy w kilku krajach widać, że nie jest to wyłącznie frustracja graczy, ale realny problem, który może mieć konsekwencje prawne. Być może presja społeczna i sądowe batalie zmuszą Sony do zmiany podejścia, choć znając firmę trudno oczekiwać, że zrobi to chętnie. Dajcie znać, moi drodzy, co wy o tym sądzicie, czy uważacie, że Sony faktycznie nadużywa swojej pozycji, czy może to jest naturalna część biznesu. Ubisoft zmaga się z poważnym kryzysem finansowym, co potwierdza najnowszy raport firmy za trzeci kwartał roku fiskalnego 2024-25. Pomimo spadających przychodów, wydawca liczy na odwrócenie tego trendu dzięki nadchodzącej premierze Assassin's Creed Shadows, którego zamówienia przedpremierowe utrzymują się na wysokim poziomie. Francuski gigant odnotował w trzecim kwartale przychód w wysokości 318 milionów euro i jest to aż o 48% mniej niż w analogicznym okresie poprzedniego roku, w którym wygenerowali przychód na poziomie 600 milionów euro. Jeżeli spojrzymy na całe 9 miesięcy obecnego roku fiskalnego, łączny przychód firmy wyniósł 990 milionów euro, co oznacza również spadek o 31% względem tego samego okresu w latach 23-24, gdzie mieli zysk na poziomie 1,4 miliarda euro. Co istotne, nawet dochodowe wyprzedaże świąteczne nie przyniosły oczekiwanych rezultatów, a obecne wyniki pokazują, że sytuacja finansowa firmy nadal się pogarsza. Ubisoft liczy na to, że do 31 marca tego roku uda mu się przewrócić dotychczasowe przychody i osiągnąć 1,9 miliarda euro. Kluczowym czynnikiem, który rzekomo ma pomóc w realizacji tego celu, jest właśnie Assassin's Creed Shadows. Według raportu preordery tej gry są na stabilnym poziomie i porównywalne do Assassin's Creed Odyssey. Aby załagodzić skutki kryzysu, firma kontynuuje politykę oszczędnościową, zamykając nierentowne projekty, redukując wydatki operacyjne. Przykładem tego jest chociażby wyłączenie serwerów w grze XDefiant. Ubisoft zakłada, że do końca roku fiskalnego uda mu się zaoszczędzić ponad 200 milionów euro, a procesy cięcia kosztów będą kontynuowane w kolejnym okresie rozliczeniowym. I generalnie Ubisoft już od dłuższego czasu zmaga się z problemami finansowymi, co nie jest, myślę, dla nikogo zaskoczeniem. Powtarzalne schematy w grach, brak tak naprawdę jakichkolwiek większych innowacji, a do tego liczne opóźnienia sprawiły, że firma po prostu traci zaufanie graczy, co wiąże się z problemami finansowymi. I nawet jeśli Assassin's Creed Shadows może poprawić sytuację, to trudno nie zauważyć, że Ubisoft stawia wszystko na jedną kartę. No bo moi drodzy, jeżeli ta strategia zawiedzie, to przyszłość wydawcy może być tak naprawdę zagrożona, żeby nie powiedzieć, że będą w czarnej. A może ja mam dla nich radę, wiecie, taki złoty środek. Zamiast stosowania schematu na przykład, który nie działa od dłuższego czasu, jeżeli chodzi o chociażby produkcję gier, plus ciągłego cięcia kosztów, to czy nie lepiej postawić na jakość i na świeże pomysły? W końcu? Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Studio GSC GameWorld wypuściło ogromną aktualizację 1.2 do Stalkera 2 Serce Czarnobyla, wprowadzając ponad 1700 poprawek obejmujących wydajność, balans, zadania oraz wiele innych. Generalnie patch poprawia NPC-ów, którzy teraz lepiej reagują na działania gracza, to znaczy, że trafniej dobierają ekwipunek i mniej precyzyjnie strzelają, co zwiększa realizm starć. Ulepszono także zachowanie mutantów oraz system skradania się. Zmiany objęły także balans rozgrywki, czyli łatwiej teraz zdobyć średniej jakości ekwipunek, ale trudniej najlepsze zestawy. Dostosowano nagrody za misję i dodano możliwość handlu z większą liczbą NPC-ów. Optymalizacja gry została również poprawiona, eliminując spadki FPS-ów, crashe, a także usprawniając działanie ekranu pauzy. Co więcej, naprawiono ponad 300 błędów związanych z zadaniami oraz wprowadzono ulepszenia świata gry, w tym chociażby zmiany w lokacjach, rozmieszczeniu anomalii czy nowe efekty wizualne. I żeby tego było mało, to dzień po aktualizacji deweloperzy wydali hotfix, który naprawił błędy związane z wczytywaniem zapisów, interakcjami anomalii oraz stabilnością gry. Nie da się ukryć, że patch 1.2 to duży krok naprzód w dopracowaniu Stalkera, który z każdą aktualizacją staje się coraz lepszy. Jak dobrze wiemy, gra już od premiery borykała się z wieloma problemami, ale deweloperzy konsekwentnie pracują nad jej poprawą. Ulepszenie NPC-ów, optymalizacje, poprawki w zadaniach to zmiany, na które zapewne wielu graczy czekało. Co więcej, wielu graczy też cieszy ta szybka reakcja studia w postaci tego hotfixa. Zdawali sobie ewidentnie sprawę, że coś jeszcze nie gra do końca, więc no nie czekali i nie udawali, że nic się nie dzieje, tylko po prostu wydali łatkę. Koniec, kropka. Mimo tego pojawia się pytanie, czy gra w ogóle powinna trafić na rynek w takim stanie? No bo tak naprawdę wiele z tych poprawek to są rzeczy, które powinny działać od samego początku. Według mnie, chociażby temat optymalizacji to jest taka kwestia, która jeżeli nie jest dopracowana, jeżeli deweloperzy widzą, a nie wierzę, że nie zdają sobie sprawy przed premierą, że ich produkt nie działa najlepiej, to po prostu nie wydają tej gry. Oczywiście ja mogę sobie tylko i wyłącznie zdawać sprawę z tego, jak działają kuluary wydawania gry na taką skalę. Czas, presja, pracownicy, deadline od inwestorów, moment, w którym nadchodzi czas i nacisk z góry na to, żeby w końcu ten produkt zaczął zarabiać. Ja to wszystko rozumiem. No ale czy nie lepiej dać sobie trochę na wstrzymanie, przeprosić fanów, opóźnić premierę i wrócić z dwukrotnie lepszym projektem, który dzięki temu też sprzeda się lepiej? I oczywiście, jeżeli mówimy teraz o opóźnieniu premiery, to nie o miesiąc, półtora, tak jak to z reguły deweloperzy robią, bo to zmienia tyle co wcale, no umówmy się. Tylko dajmy sobie te pół roku czasu więcej, dajmy rekompensatę dla osób, które złożyły preorder, jeżeli nie chcemy zwrotów gier i zakorkować się, tak jak wspomniany wcześniej Ubisoft. Miejmy nadzieję, że kolejne łatki sprawią, że Stalker 2 faktycznie stanie się tytułem, na jaki fani czekali latami, bo ta gra po prostu na to zasługuje. Moi drodzy, dajcie koniecznie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie, bo w tym materiale to byłoby na tyle. Jeżeli on wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarze wszelkiego rodzaju w ramach sugestii mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.